W dzisiejszym materiale analiza najważniejszych scen z trzeciego odcinka sezonu piątego o nazwie Destruction oraz nowa premiera odcinka czwartego o nazwie Jubilation. Hej, witajcie, ja jestem Olchus i zapraszam do oglądania. Tak jeszcze na wstępie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które zechciały wesprzeć mój kanał. Z całego serca dziękuję i doceniam. Muszę wam powiedzieć szczerze tak, że oglądając ten odcinek byłem lekko zaskoczony formą, w jakiej został nam on zaprezentowany. W sensie takim, że patrząc jednocześnie i na Destruction i Multiplication, faktycznie zdać sobie można sprawę z tego, że te dwa odcinki są jedną naprzemienną, jeśli chodzi o wydarzenia fabularne. Że faktycznie odcinek trzeci dzieje się w trakcie odcinka drugiego, a co za tym idzie, nawet go nie wyprzedzając fabularnie, a jedynie dopełniając lub rozszerzając wątki, które nie do końca były rozwinięte w odcinku drugim. Na przykład układ Gabriela z Tomoe, cały proces przetapiania starej biżuterii, tworzenia nowej formy pierścieni, pojawienie się po raz pierwszy nowego stroju Gabriela oraz pierwsza transformacja w tego prawdziwego monarchę z klatką na Kwami w tle. No, nie spodziewałem się tego, że tak to zostanie ukazane, bo patrząc na to wszystko, można byłoby skleić jakoś sensownie sceny z odcinka drugiego i trzeciego i byłoby to przyjemniejsze dla oka, jeśli chodzi o chronologię, a ludzie chyba by tak na ten odcinek nie narzekali. Ale w każdym razie, nawet jeśli dostaliśmy to, co dostaliśmy, to w samym odcinku są naprawdę ciekawe wątki, które wyjaśniają nam niektóre rzeczy, plus co ciekawego działo się chociażby przed pojawieniem się zakumizowanej Tomoe, czyli drugi odcinek Multiplication, która zaprezentowała nam, a przede wszystkim bohaterom, prawdziwą moc Gabriela jako monarchy, z którą będą mierzyć się przez cały sezon piąty. I co do niego? No właśnie, moi drodzy, nie spodziewałem się, że Gabriel, mając magiczną księgę, nie będzie zbytnio ogarniał tematu związanego z mocami Kwami, a bardziej całej tej koncepcji poszczególnych ich mocy, która istnieje w tym cudownym wszechświecie. Bo rzucając każdą swoją zachcianką do Oriko w stylu daj mi moc podróżowania w czasie, albo udziel mi mocy zlokalizowania Biedronki Czarnego Kota, czy tam zdemaskowania ich, nic nie zdziałał. Bardziej się skompromitował swoją niewiedzą w tym temacie. Dlatego też nam, jak i również w szczególności mu, Kwami musiały wyjaśnić, na czym polega ta cała zasada koncepcji, że każde Kwami reprezentuje własną koncepcję, a taka koncepcja może istnieć tylko i wyłącznie raz we wszechświecie, że nie mogą dać mu mocy, która zakłóci magię innego Kwami, a Kwami i moc ukrywania osoby za przebraniem jest częścią ich magii. Nawet pojawiły się z ich strony tłumaczenia na przykładzie chociażby mocy Tiki lub świętym Mikołaju i robieniu skarpet na drutach. Ta, prosisz o życzenie, nie o moc, Gabrielu. I niestety, pomimo tych bardzo dokładnych tłumaczeń w wersji dla tłumoków, Gabriel stwierdził, że Oriko jest całkowicie bezużytecznym Kwami i musiał inaczej podejść małe stworki, aby osiągnąć swój cel. A jak dobrze wiemy, i tak one nie mogły mu zdradzić tożsamości ich opiekunki, czyli Biedronki, bo ona się ich nie wyrzekła, więc ta opcja odpada, jak i również inne, które były również głupie i kolidowały z całą tą koncepcją ich mocy. Więc jak Gabriel dopiął swego i znalazł się w pokoju Marinette? Mano wpadł na pomysł zmuszenia Kwami, aby powiedziało mu, gdzie ona mieszka. A tutaj nie ma przeciwko temu żadnej zasady, prawda?
No właśnie, spoglądając na Ziggy'ego, który niestety wymownymi słowami razem z innymi kwami zaprowadził monarchę do swojej opiekunki. I od tego właśnie momentu podczas oglądania reszty odcinka, kto nie widział, to polecam, dowiadujemy się, że cała ta droga od wizyty monarchy w pokoju Marinette do jego spotkania z Biedronką i Czarnym Kotem w jednym z pomieszczeń w Muzeum Grevin to była zasadzka, plan stworzony przez Marinette, w który były zamieszane właśnie kwami inne osoby, na wszelki wypadek, gdyby monarch próbował zmusić kwami do ujawnienia czegokolwiek, co mogłaby go doprowadzić do Marinette, czyli do Biedronki. Bała się, że może przyjść taka chwila, w której monarch schwyta którejś z kwami, a i stała się, i zmusi je do mówienia. Dlatego też musiała się przed taką ewentualnością zabezpieczyć i wymyślić plan, który zrealizuje podczas sytuacji, której tak naprawdę nie chciała, aby miała ona miejsce. Ale jak dobrze wiemy, stało to, co się stało, plan został wdrożony z taką perfekcją, że w pewnym momencie człowiek myślał, że faktycznie ochrona swojej tożsamości pozwoli wprowadzić głównego antagonistę w pułapkę, dzięki której bohaterowie będą mogli raz na zawsze go pokonać i jednocześnie dowiedzieć się o jego sekretnej tożsamości. Pomijając już to, że był to plan niebezpieczny, sam monarch stał przed samą Biedronką, czyli miał ją na wyciągnięcie ręki, a sprytnej Marinette udało się go omamić, nie dając mu do myślenia, że to faktycznie ona. Dalej realizując punkt po punkcie. Na nieszczęście bohaterów cały ich plan, a raczej Marinette, został doszczętnie zrównany z ziemią, ze względu na postać Gabriela, która nie dość, że ma już obsesję na punkcie ich mirakuli i zrobi wszystko, aby je zdobyć, to jeszcze zrobi dosłownie wszystko, aby samemu nie zostać złapanym. Dlatego też posunął się do tak radykalnego kroku, o którym nawet bohaterowie nie śnili, jak uderzenie siebie kotaklizmem czarnego kota, który bardzo odczuł, ale po chwili nic sobie z tego nie zrobił, byle tylko otworzyć sobie drogę ucieczki bez względu na wszystko, nawet kosztem uszczerbku na swoim zdrowiu. To nie była sprawka czarnego kota, tylko samego Gabriela, który teraz będzie musiał się użerać z taką wielką raną na swoim przedramieniu. Wiele osób pisało przed emisją odcinka, że Biedronka mogłaby to naprawić za pomocą szczęśliwego trafu. No i mogła jak najbardziej, ale problem w tym, że monarch zabrał ze sobą jej przedmiot, więc nie była w stanie nic zrobić, nawet powiedziała to czarnemu kotu. Nie była w stanie mu pomóc. Oni mieli wyrzuty sumienia, że taka sytuacja miała miejsce. Okej, to ich największy wróg, ale za maską kryje się prawdziwa osoba, którą czarny kot bardzo mocno zranił i za wszelką cenę chciał, aby to wszystko odkręcić, bo nie wiadomo, co by się stało, jeśli ten kotaklizm trafiłby w inne miejsce na ciele monarchy. Był przerażony, tak jak Biedronka, której nie udało się niestety uratować swoich kwami. Plan idealny? Owszem, jak najbardziej, ale do czasu, kiedy nie przyćmiła go sama postać Gabriela, a raczej jego chora obsesja. Sam genialny plan Marinette, który bardzo mi się podobał, nie wiem jak wam, a jestem ciut zdziwiony, że to Marinette na niego wpadła, jest w jakimś stopniu skomplikowaną sytuacją, którą chciałbym dla was zrealizować w osobnym materiale, czy tam omówić, mniejsza z tym, dlatego napiszcie, czy chcielibyście obejrzeć taki materiał, to raz. A dwa, napiszcie również w komentarzu swoją opinię na temat trzeciego odcinka sezonu piątego. Czy oczekiwania na Destruction opłaciły się, Czy może niezupełnie? Bo jeśli chodzi o mnie, no to odcinek naprawdę podobał mi się, począwszy od animacji przez historię przedstawioną, skończywszy na nieszczęśliwym zakończeniu, które wypadłoby o niebo lepiej bez ujawnienia żadnych spoilerów w zwiastunach, leaków czy przeplataniem tego z odcinkiem drugim, bo i tak nie wyprzedza go fabularnie. Oczywiście dodając do tego fajne sceny z Lady Noir, Kwami, Alią, Marinette i tak dalej, i tak dalej, to wszystko fajnie się komponowało w całym tym odcinku. Więc czy można uznać to za jakąś retrospekcję albo odcinek filerowy? Bo wydaje mi się, że po części tak, aczkolwiek jesteśmy mądrzejsi o ciekawe sytuacje i informacje, jakie miały miejsca w tym właśnie odcinku i które dla was przed chwilą omówiłem. Chociażby koncepcja mocy Kwami, plan Marinette, tworzenie pierścieni przez Gabriela, jak i również jego rana po kotaklizmie, która może być ważna dla tej postaci lub całej historii w sezonie piątym, bo kto wie, jakie niespodzianki ona dla Gabriela przygotowała i w jakim stopniu będzie ona dla niego uciążliwa. Bo nawet jeśli będzie, to i tak on sobie z tego nic raczej nie zrobi, realizuje plan, który będzie bardzo dobrze ukazywany nam w kolejnych odcinkach, a on sam się tego wszystkiego nie może doczekać. Moi drodzy, trzy odcinki za nami, a do wyemitowania całego sezonu pozostało tylko dwadzieścia cztery. Kiedy premiera czwartego odcinka o nazwie Jubilation? Według nowego zwiastuna od Globa, który pojawił się zaraz po emisji Destruction, ta już dwudziestego piątego października, czyli z poniedziałku na wtorek o zero trzydzieści w nocy czasu polskiego. Bliżej premiery, jak zawsze podrzucę link, gdzie będziecie mogli obejrzeć taki odcinek, natomiast na dzień osiemnastego października tak prezentuje się rozpiska innych premier, jeśli chodzi o nowe odcinki sezonu piątego, która oczywiście może ulec zmianie. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco ze wszystkim. Dziękuję każdemu za obejrzenie oraz za wsparcie i do następnego. Bye bye.